Druga część i jestem szeryfem. Całkowicie wspaniale. Bardzo przeźroczyście.
Ja też tu mam prawo robić.
Tak, ale nie wchodzić do mojego łóżka!
No i co zaraz.
No cóż. Mój brat. Ten czarny był. Nieważne. Zamknij te drzwi! Bo ci... Nie. Niech on zamknie mi te drzwi! To nie dobra. Moment, idę je zamknąć. No kto by się spodziewał. Ja wam będę pokazywać tylko bycie szeryfem i mordercą. Zabiła mnie Ruda. Była mordercą. W trakcie czekania chcę wam jeszcze raz powiedzieć o mojej ofercie. Pistolet balony dla tego, kto pierwszy napisze w komentarzach ja chcę. Efektów nie mogę dawać, ani uprawnień, ani tych. Ani... No, zwierzę mogę dać, ale... Dobra, zmienię mu nickname. Zmienię mu tak, jak napiszecie w komentarzu, dobra? A to może nigdy nie nastąpić. To bajo. Tak serio to nie. Wygrała Ruda. Tajne przejście. Znajduje się tu. Trzeba do niego tak wejść. Runda, zobaczymy kim jestem. Niewinny. No to do widzenia. No cóż, wygraliśmy. Trade'a wezmę sobie. Co dajesz? Ja balonów nie mogę dać. To dam trawnik. To jest ostatni, co mi został z eventu wielkanocnego. Nie, tutaj jeszcze marchewki mi zostały. Jak myślicie, brać to? Oczywiście, że tak.
Jak mi tylko pozwoli. Dostanę? Tak, dostałam. Wybieram. Wspaniale. Jestem crazy. Tego nikomu nie dam. Kto by się spodziewał? Ja tu najwyższy level mam, patrzcie. To kółko jest chyba błędem jakimś. Mam jego dosyć. To napiszę do kogoś. Pomyślmy do kogo. Jak chcecie, możecie do mnie na grupkę, na czacie tutaj dołączyć i będziemy razem pisać. Raczej tego nie zrobi. Włączamy. Czas im się skończył, już 3 minuty tam czekali. Ja nie wiem. Piąta minuta. Niewinna w takim razie nie nagrywamy z tego. Nie chcę was zanudzać tą niewinnością. No chyba, że wygram. Widzę ją tam. Dobra, już jej tam nie ma. Powodu nie zmieniło się mojemu petu imię. Cóż, wygraliśmy. Na razie ani trochę nie zdobyłam, nie przybliżyłam się do zdobycia levela 70. Niewinny, a więc zjazd skoczków. Ale nudna runda. Zacznę nagrywać, jak będę mieć połowę exp, dobra? No chyba, że będę mordercą. Bo mi mało czasu nagrywania zostało. Słuchajcie, ona jest chyba mordercą. Wygraliśmy. Tańczymy. Dobra, ale to już za pizzą.
Mówiłam, że ona jest. E. Powszalona ucieczka. No nie wiem, gdzie ona. Tam. Myślałam, że pójdzie od razu na mnie. Nie przepuści okazji. Tak, rzuca się na nas jak na karpia z Lidla. O! Idę po gana. Cóż, udało mi się. Chyba to ten pistolet przyniósł mi szczęście. Okej, teraz pokażę wam moje statystyki. Tutaj chyba będzie serio jeszcze trzecia część z tego. Cóż. Dość dużo tego. Nieśmiały, no to do... Nieważne. Pokażę wam teraz dobrą kryjówkę. Proszę. Jeżeli macie peta, to nie liczcie na to, że ci nie zauważą. Nadal nie wiem, kto jest mordercą. Wygraliśmy. Ostatnie 2 sekundy. Nabiło mi za tą rundę naprawdę dużo expa. Zdążymy. Na spokojnie. Uwaga, morderca. Jestem mordercą. Mam 3 minuty na zabicie wszystkich. Ktoś wyszedł z gry. Pochwalę wam się swoim nożykiem i swoim efektem.
Widzieliście, jak leciałam? Nikt inny tego nie widział. Ona nie żyje. Zabiłam ją właśnie. Poczekajmy tutaj. Idę sobie. Nikt nie przyjdzie. Przynajmniej nie kampiłam. Trudno. Kolejna runda. Niewinny. Nieważne. Właśnie zginęłam. Ale szczęśliwie. Cóż, wygrała, kto by się spodziewał. Cóż, nagrywam ten odcinek, te odcinki już 38 minut. Niewinne. Bliźniacy, bliźniacy. Wygraliśmy. Dzisiaj ja jeszcze nie zjadłam kolacji XD. Frytki będą.
Tak. Innocent. Znowu wygraliśmy. Cały, cały dzień dzisiaj czekałam, żeby nagrać ten film. Cały dzień oglądałam Czarlunę. Winny, niewinny. I znowu nam się udało. Gdybym była mordercą, to wystarczyłoby kilka kliknięć i już by no wygrała. Znowu wygrałam. Wiecie co? Pokażę wam już, jak będę mieć tą rangę. Moja znajoma tu dołączyła. Kamper. Mam 70. Jest! Tak, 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 tak. Pokażcie. Pokażcie, jak wygląda. Złote. To do widzenia.